A co wy właściwie robicie?
Rzucamy papierkami do ludzi.
A po co?
No, a czemu nie?
Bo to bez sensu?
A, mięczak z ciebie.
No nie, bez sensu.
Ej, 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 nie macie na tyle, żebyś Ziemińską trafił.
Nie,
Dawaj. Nie macie.
Chłopcy, co wy wyprawiacie? Co to jest za zachowanie? Proszę wstać. No.
Nic nie robimy.
Proszę wysprzątać te papierki w tej chwili. Artur.
No ale pani
Nie, żadne ale. Proszę, to wszystko ma być wysprzątane. Artur, ty też się tak bawisz?
Nie, dla mnie to zbyt głupie.
No, całe szczęście, przynajmniej jeden mądry. A wy, chłopcy, bez tych głupich uśmiechów. Proszę, to ma być wszystko wysprzątane, zrozumiano?
Tak.
Pomogę wam.
Nie, spadaj, Lizusie.
Nie, to nie, chciałem wam tylko pomóc. Faktycznie, Karol i Adrian nie są za fajni, popisują się głupimi rzeczami. Rzucanie papierkami to chyba dobre dla przedszkolaków. No i nie chciałbym, żeby ktoś we mnie rzucał, to czemu mam to komuś robić?
Artur czuje się nieswojo w towarzystwie rówieśników. Postanawia zająć się tym, co zawsze lubił najbardziej, czyli czytaniem książek.
To musimy ci założyć kartę biblioteki. Mogę cię prosić o legitymację twoją?
Jasne. Już tu jest, proszę bardzo.
Dziękuję.
To ja wybiorę coś i pani zaraz dam.
Dobrze, oczywiście. A jak ci się podoba w naszej szkole?
W sumie to moja pierwsza szkoła.
Jak to?
Wcześniej uczyłem się w domu.
A, rozumiem. Mhm. I wybrałeś coś?
Tak, to wszystko.
Aż tyle?
Lubię czytać. Bez książek byłoby słabo.
O, żeby tak wszyscy myśleli. Okej. Słuchaj, to trudny wybór przed tobą, bo możesz wziąć tylko 3. Takie są przepisy.
Ale ja to przeczytałem na przerwach do końca dnia.
I wtedy przyniesiesz i ja ci wypożyczę kolejne.
Brzmi sensownie, w takim razie wezmę te trzy z góry.
Dobry wybór. A tej nie czytałam, ale też miałam zamiar.
To w takim razie ja przeczytam i powiem pani, czy warto.
O, fajnie, dziękuję bardzo.